Na kogo głosować. Dobrze. A powiedzcie mi Państwo, bo też będzie mi lepiej, że tak powiem, konstruować wypowiedź, będzie nam lepiej rozmawiać, jeżeli powiecie mi, czy zastanawialiście się nad tym, że miasto potrzebuje zmiany w tym obszarze sportu i kultury? No, śmiało, śmiało. Potrzeba jest zmiany, czy nie potrzeba jest zmiany?
Konieczna.
Zdecydowanie.
Konieczna jest zmiana.
Dobrze. Dlaczego chciałem to usłyszeć? Chciałem to usłyszeć, bo mam takie nieodparte wrażenie, że musimy reagować na to, co mieszkańcy myślą, co mieszkańcy mówią, jak mieszkańcy odczytują sytuację, która ma miejsce w naszym mieście Pruszkowie. I teraz nie chciałbym zaczynać od jakiegoś takiego negatywnego podsumowania poprzedniej kadencji czy poprzednich kadencji. Chciałbym, żebyśmy się skupili na pozytywnych aspektach, które są w naszym mieście i które należałoby rozwijać. I pierwsze, co przychodzi do głowy, to to, jak się przyjeżdża do Pruszkowa, jak się nie mieszka w mieście naszym, to przychodzi do głowy to, że Pruszków stoi sportem. Wjeżdżamy do miasta, widzimy wielki stadion. Każdy słyszał o tradycji pruszkowskiego sportu, o koszykówce, o siatkówce, o zniczu. Jeśli mówimy o piłce nożnej, wiemy, że buduje się, zaraz będzie otwarty basen przy Mosie, mamy basen Kapry, jest wiele boisk, infrastruktura przy szkołach jest całkiem bogata. Jeżeli mówimy o tą infrastrukturę szkolną, sportową przeznaczoną dla dzieci, ale też nie tylko dla dzieci. I druga rzecz, która się nasuwa od razu, kiedy się myśli o mieście, spaceruje się po mieście, to jest kultura. No bo gdzie jesteśmy? Jesteśmy w Centrum Kultury i Sportu. Temat kultury był bardzo mocno na afiszu, że się tak wyrażę, za kadencji pana prezydenta Jana Starzyńskiego. I efektem tych rozmów i takiego poczucia, że należy w kulturę inwestować, jest ten budynek, w którym jesteśmy. I oczywiście pomimo różnych kontrowersji, które są związane z tym budynkiem i z jego, tak powiem, umiejscowieniem, tak bym to określił, na pewno było to podyktowane potrzebą zapewnienia dobrego miejsca, gdzie ta kultura mogłaby być prezentowana, gdzie mogłaby być krzewiona, gdzie mieszkańcy Pruszkowa mogliby w takich cywilizowanych, dobrych warunkach obcować ze sztuką. No i jeżeli tak jest, no to od razu nasuwa się pytanie, czy należałoby jeszcze w jakiś sposób w tym obszarze działać, czy wszystko zostało zrobione. I tutaj dziękuję Ewa za to, że odważyła się odpowiedzieć, że są potrzebne zmiany. Ale nie dlatego są potrzebne zmiany, bo wszystko potępiamy w czambuł, tylko dlatego są potrzebne zmiany, bo Pruszków się rozwija. Bo rozwija się cały świat wokół nas, bo trzeba zmieniać na lepsze to, co nawet funkcjonuje dobrze. I tego oczekują mieszkańcy. Bo nie tylko miasto się zmienia, ale przede wszystkim mieszkańcy się zmieniają. Widzimy, że potrzeby powstają na nowo. Widzimy, że są też pewne deficyty, na które musimy zwracać uwagę, bo kto się nie rozwija, ten stoi. I to też często jest opisywane i w mediach ogólnopolskich. No i jest to omawiane chociaż na targowisku.
Tutaj kłaniam się panu, z którym rozmawiałem na temat sportu na targowisku na Żbikowie. No więc tak, co chcielibyśmy zrobić? Chcielibyśmy przede wszystkim mądrze finansować sport w Pruszkowie. Co oznacza, że chcemy doprowadzić do bardzo jasnej, bardzo przekrojowej, bardzo głębokiej identyfikacji potrzeb. Chcielibyśmy wiedzieć, w jaki sposób środki budżetowe, które są ograniczone, tak jak w każdym samorządzie i tak jak też w budżecie państwa, żeby one były dobrze wycelowane. I tutaj mogę powiedzieć o dwóch takich głównych fundamentach tego finansowania. Pierwszy to jest wycelowanie dotacji. To jest sprawienie, aby pieniądze, które płyną z podatków mieszkańców Pruszkowa i przedsiębiorców, ale również z różnego rodzaju dotacji, żeby one były dobrze ukierunkowane do konkretnych osób, pod konkretne talenty, pod konkretne upodobania. Chciałbym nie tylko zresztą w sporcie, ale również w edukacji, czy to w zajęciach pozalekcyjnych, chciałbym, żeby środki były przeznaczane zgodnie z potrzebą, zgodnie z pewną logiką rozwoju młodego człowieka i zgodnie z tym, co chcieliby robić ludzie dorośli w Pruszkowie.